Hej, w dzisiejszym odcinku gramy, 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 gramy w, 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 w. Co by tu zagrać? Skoro jesteśmy, e, e, mm, gramy w Tycoon YouTube. Czyli musimy wziąć Tycoon o tuby, bo, bo mamy kanał na YouTubie, to sobie weźmiemy taki, taki jakby powiedzieć Tycoon YouTube. O tu B. I ja się zastanawiam, czy mieliście tak, e, że wasi koledzy i koleżanki też nagrywają, bo moja koleżanka jakby taka B F F była w jeden trzy, ale już teraz nie jest i teraz jest inna, więc on nagrywała z twarzą, ale i mi się wydaje, że z twarzą z twarzą mi się nie wydaje tak za bardzo ten kanał, żeby ten prowadzić go, bo jakby tak czasami myślę, jak widzowie nagrywają z twarzą, to czuję jakby, nie wiem, czy czuć na przykład płacz. Rozumiem, że można tak, no fajnie, fajnie, ona ma ładną twarz, ale z jednej strony widzowie, to nie jest fajne, tak? Ja rozumiem, że na przykład ma, ma się na przykład lat dwadzieścia, to można, ale jak się ma pięćdziesiąt, to, to yy, słuchajcie, jeżeli widzowie wy nagrywacie na z twarzą, mi to w ogóle nie przeszkadza, możecie robić nawet co chcecie. Tylko żeby nie było później na mnie, że gadamy, że gadam dziwne rzeczy, a później mnie i tak nie lubicie. No możecie robić co chcecie. To i tak nie ma ze względu na... No, nie mam korzyści dla was, że macie na przykład na przykład powiedzmy jedynie mm, tak na przykład yy, powiedzmy, gdy ja nagrywam teraz z twarzą. To jest w ogóle tolerancja? No rozumiem, że ktoś tam chce nagrywać, no tak rodzice pozwalają, a możesz, udzielam ci, ale mówię wam, to jest i tak, oduczycie się tego. Ja tak, że po prostu nie chce mi się z twarzą nagrywać, bo się do tego czuję niepewnie. Bo e, większość was też ma e, na przykład też ma, no nie wiem, jak to wytłumaczyć, też ma takie jakby obowiązki i ja dzisiaj na przykład po filmiku teraz idę, nie wiem, na dwór albo pouczyć się czegoś, tak? Nie, nie osądzajcie mnie jak za kujona, bo ja wcale kujonem nie jestem. Ja po prostu jestem normalną uczennicą, tak jak wszyscy. A jeżeli mam na przykład być, nie wiem, kujonem, to bym musiała się uczyć cały dzień, ca, całą noc, tak, tak powiem, to bym na przykład nie robiła kariery, że nagrywam na YouTube kanał i albo gram na gitarze. Też nie, też nie. I to nie jest właśnie tak, słuchajcie, że jak na przykład yy, gram w na telefonie, to nie znaczy, że ja jestem narkoman, ale nieraz lubię sobie pograć, tak? I nagrać jakiś odcinek. Bo to jakby, bo to jakby moja pasja to robi ciekawe życie. I właśnie jestem ciekawa, słuchajcie, tym, co robią inni. Że nie, na przykład nie będę śledzić takiej osoby. Dobra, musimy pójść, y, załatwić jedną sprawę, bo bo i tak mam za mało pobudowane. Patrzcie, słuchajcie, nie? To muszę y, zbudować mniej więcej. Ile to kosztuje? Halo, ja mam osiemset szesnaście, a tutaj jest dwa złote. Za Robuxy? A no faktycznie. Czemu za zero złotych ja zapłaciłam? Mi się jeszcze pieniądze nie wzięły? Nie rozumiem tego. Zbieramy sobie pieniądze na coś ciekawszego. Czekaj, ile to kosztuje? A nie mogę tego brać, nie? Pięć. Pięć złotych. Nie wystarczy mi na to.
piętnaście, dwadzieścia. O, moja kuzynka przyszła, ale nagrywamy ten odcinek yy, do końca, do końca. Bo nie chce mi się ten do połowy nagrać i już koniec, bo kuzynka przyszła. Zaraz wyjdę, kochani, na dwór, bo tak mi się chce. Się trochę pouczę. Dobra, słuchajcie, ale... Aha, dobra! Rozumiem. Za to też można, tak? Okej. Jeszcze czterdzieści. A to za Robuxy. Ja właśnie wi- widzowie, wiecie dlaczego? Bo ja się mylę. Ja się mylę na przykład. Że jak na przykład to jest ry i pieniądze, to myślę, że tu jest też za takie pieniądze w grze. A to jest za Robuxy. Czyli pieniądze Robuxy. Rozumiem. O to chodzi, dobra. Bo myślałam, że wiecie. Dobra. Okej. Budujemy dalej. Sigma, sigma, moi. Nie zwracajcie, co ja, co ja robię, bo dzisiaj przy odkurzaniu domu mnie ten wzięło na wygłupianie się, ale jakoś tam nie zniszczyłam ten, ten odkurzaczu, żeby było zniszczone, to bym, to bym miała karę dawno. Ej, co to? Dobra, czekajcie. czterdzieści pięć, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt i, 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 i. Ale nagrywam film. Jestem. Dobra, widzowie się. No, na YouTube'a. Ale... No, ktoś przyszedł. Nie kupuję za Robuxy, bo mi się to nie płaca.
A to idziemy na dół. A ja chciałem się z tobą bawić. Ja idę jeździć na rowerze.
Ja też będę jeździła.
Aha. To przyjdź później. I dawaj później razem, razem nakręcimy jakiś filmik.
Nie, bo nie mogę z twarzą.
Ej, to może. To ja sobie nakręcę jakiś filmik. Okej?
Okej. Okay. Zorka, że mój kuzyn gada tutaj, bo no... Yy...
No i no znowu się pomyliłam. <laughs> Aha. Aha. I znów się pomyliłam. Zamiast za e, ten. Bo ja znów nacisnęłam, że za Robuxy mam kupić, ale to... Dobra, już. To... To już... No, no. Dobra, osiem sześćdziesiąt? Można. Można, bie, kupujemy. Kupujemy. To wszystko kupujemy za darmo i tak zaraz będę musiała kończyć odcinek, tak jak wczoraj, że krótki był, ale no nie taki długi, bo chcę też coś porobić z rodziną i tak w ogóle nie spędzać cały czas przy telefonie i nagrywać jakieś głupoty, więc no. Wstawię ten filmik, pójdę na dwór. Jutro, jutro e, Wielka, Wielkanoc jest premiera. Będzie premiera. E, będziemy grać e, Tycoon Wielkanocny, dlatego że e, teraz jest taki post, że e, że w tych, na przykład u mnie będzie takie zalecenie, że, że na przykład, że no, że będzie takie zalecenie, że jak jest post Wielki Czwartek, albo Wielki Piątek, albo Wielka Sobota, albo Wielka Niedziela, to albo Wielkanoc, no w niedzielę jest Wielkanoc, sorry, przepraszam, no to właśnie będzie Tajkuny yy, zamiast wszystkich gier. Właśnie, właśnie chcę tak powiedzieć, bo niektórzy myślą, że tak nie działa, ale wręcz w stronę tak można się bawić. Polecam. Nowe. Można... Okej. Za chwilę wyjdę na dwór. Powiem wam. Za Robuxy wiecie co chciałam kupić, ale nie mam za Robuxów, więc nie kupimy, ale em, ja mam taki odcinek zrobić, gdzie, e, gdzie kupujemy za Robuxy rzeczy, albo zrobić za darmo, bo za darmo da się też, widziałam i to nie jest fake. To nie jest fake. E, też mam taki pomysł, żeby zrobić, więc e, w sobotę e, albo w niedzielę będzie taki jakby dłuższy odcinek. Co wy na to? Jak mam, będę miała czas, to zrobię. No tak, fakt, ale e, fakt, z tymi odcinkami, żeby za dużo też nie robić. Dlatego będę przerywać. Raz na przykład jutro nie będę nagrywać, może, może. Bo tak umówiłam się z wami, że jak będę miała czas, no wiecie, bo ja jestem youtuberką. A youtuberzy zawsze ten nagrywają e, długo, po piętnaście minut, jedną godzinę tak nagrywają, bo ja widzę na YouTuberze po piętnaście minut, po jedną godzinę, po dwie godziny też widzę. I to właśnie mnie tak wnerwia, że y, muszę wyłączyć YouTube'a i się odstresować. Bo i tak, y, gdy na przykład youtuberzy nagrywają e, ileś godzin, to wtedy widzowie się wkurzają i wyrzucają ten telefon do kącika. Na przykład, nie? Tak mnie rozwala. Ogólnie, nie? Żeby pogadać o prywatnych rzeczach. Też y, widzowie ch- y, fa, y, no, youtuberzy chcą pogadać z widzami. Ale, ale i tak, jak na przykład jak nagram, nie wiem, jeden, jedną godzinę, nie wiem, filmik, to później się okazuje, że y, już widzowie nie oglądają moich odcinków, bo są za, y, za długie. No to też nie wolno tak. Słuchajcie, ale w ogóle chciałam coś wytłumaczyć. Jeżeli ktoś jest na przykład youtuberem i chce się na przykład yy, ten nagrywać, to owszem, można. Ale żeby nie było tych za długich odcinków, na przykład jedną godzinę, dwie godziny, trzy godziny, cztery godziny, pięć godzin, sześć godzin, siedem godzin, osiem godzin, dziewięć godzin, dziesięć godzin. Rozumiem. Ale nie rozumiem dłuższych odcinków. Ale krótsze rozumiem. Budujemy sobie dalej. Mam nadzieję, że nasza chata będzie taka fajna. Taka super good, good, good. Good, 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 good. X D D D D D D. Polecam moje odcinki. Dobra. Y, jeśli wam się podobał ten odcinek, zostawcie łapki w górę, subika dzwoneczkiem, żeby tam e, wszyscy zasubskrybowali. I życzę wesołych świąt wielkanocnych i trzymajcie się, pa pa!